dwudziestego trzeciego sierpnia na placu przed siedzibą Fundacji Rodzin Polskich imienia Świętego Jana Pawła drugiego odbył się coroczny jarmark Familokowe Love, rodzinny festyn w prawdziwie śląskim stylu, który zawsze cieszy się zainteresowaniem. Mimo kapryśnej pogody na wydarzenie przybyli zarówno mieszkańcy Świętochłowic, jak i goście z całego regionu. W przyjemnej, pełnej serdeczności atmosferze uczestnicy mogli spędzić kilka wolnych chwil, delektując się śląskimi smakami i korzystając z wielu przygotowanych atrakcji. W strefie gastronomicznej królowały tradycyjne przysmaki: sznita chleba z tustym i bajlagą, wuszt i krupnioki, richtig śląskie lody łot omy, a także syrniki i inksze kołocze, które cieszyły się ogromnym powodzeniem. Na stoiskach można było znaleźć bele jakie szpargały, bawiaczki i graczki oraz pełno skrzynia pierdołów, co przyciągało nie tylko miłośników regionalnych smaków, ale też pasjonatów rękodzieła i drobiazgów z duszą. Dla najmłodszych przygotowano animacje, gry i zabawy, które wywoływały mnóstwo uśmiechu, a całej zabawie towarzyszyły koncerty i występy artystyczne, które wprowadzały wszystkich w radosny nastrój. Jarmark Familokowe Love był także okazją do integracji społeczności lokalnej oraz tych, którzy na co dzień wspierają działalność fundacji, wolontariuszy, darczyńców i partnerów organizacji. Dzięki ich zaangażowaniu możliwe jest realizowanie projektów na rzecz rodzin, seniorów i osób w potrzebie. Poprzez organizację festynu fundacja nie tylko promuje swoją działalność, ale przede wszystkim buduje więzi międzyludzkie i wzmacnia poczucie wspólnoty. Wydarzenie pokazało, jak ważne jest spotykanie się, dzielenie radości i wspólne przeżywanie wyjątkowych chwil. Tegoroczna edycja jarmarku na długo pozostanie w pamięci uczestników. To był dzień pełen smaków, muzyki, śmiechu i dobrych emocji, który udowodnił, że Familokowe Love to coś więcej niż festyn. To święto rodzin, przyjaźni i wspólnego działania na rzecz innych.